Jesteśmy w salonie Kia Motors Polska, w salonie Top Motors. To firma Top Motors sprzedaje samochody Kia od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Sprzedajemy w tej chwili siedem modeli, które są zaprojektowane przez pana Schreyera, byłego projektanta firmy Volkswagen Audi. Wszystkie te modele są bardzo nowoczesne, ładne stylistycznie. Wszystkie samochody mają siedmioletnią gwarancję lub sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów przebiegu. Wszystkie samochody Kia, które sprzedajemy, są bardzo popularne na rynku wtórnym, ze względu na to, że jeśli klient kupuje samochód na przykład pięcioletni czy sześcioletni, ten samochód ma jeszcze roczną lub dwuletnią gwarancję fabryczną. W związku z tym wartość samochodów używanych jest rezydualna, jest bardzo wysoka i jest bardzo trudno kupić samochody używane Kia na rynku wtórnym, dlatego że natychmiast praktycznie znikają. Niezależnie od tego, ta długa gwarancja daje możliwość bardzo taniej eksploatacji tych samochodów, dlatego że większość części jest wymieniana po prostu w ciągu siedmiu lat na gwarancji. Zapraszam klientów do salonu Kia Top Motors w, w kolonii Porosły. To jest orientacyjnie dla klientów, którzy nie znają Białegostoku, to jest ulica, koniec ulicy Kleeberga w kierunku wyjazd, wyjazd w kierunku na Warszawę.